Wszystkich dzień dobry. Chcę Wam pokazać, jak zrobić taki wzór. Chciała z Wami pogadać. Jeszcze mam bardzo mało osób na swojej stronie i dlatego, co rozumiem, czy podobają się Wam te wzory, to chciałabym zapytać, co Wy zareagowali na te wideo, jakkolwiek możecie, co by ja rozumiała, co Wam się podoba. Ten wzór robiła na różnych włóczkach, to jest taka gruba alpaka. I robiła na merino. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda, ale właśnie w tym projekcie zobaczyła, co mi pójdzie bardzo duże włóczki na ten projekt, co ja chciała. Także chcę spróbować jeszcze i Wam pokażę, jak to robić z takiej cieńszej alpaki, ale to wszystko wygląda pięknie. Także jeżeli Wam podoba się i chcieliby więcej wzórów różnych od mnie, co ja zapisywałam, to bardzo poproszę, co by zareagowali na to wideo jakkolwiek. Dziękuję wszystkim.